Czy są do działu trzeciego, chyba w dziale czwartym, takie służebności lub hipoteki, które chociaż są, jak to powiedziałeś, są aktywne, nieaktywne, których się nie da wykreślić i trzeba z nimi żyć?
No, otóż jeżeli chodzi o hipoteki, to największy problem jest, że mamy z hipotekami, które na przykład są w jakichś tam workach, kwintalach zboża, albo hipoteki jakieś tam w złotych markach jeszcze. No bo problem, proszę Państwa, zostaje taki, żeby ustalić tak naprawdę, żeby ustalić, czy ta hipoteka jest spłacona, czy nie jest spłacona, musimy wiedzieć, kto jest tak naprawdę wierzycielem. A czasami trudno jest tego wierzyciela ustanowić, bo on istnieje, nie istnieje. No i wtedy tutaj jest taka procedura, że korzysta się z depozytu sądowego. Jest taki bank, z którym się te sprawy załatwia. No i wtedy jakby chcąc się z tej hipoteki zwolnić, no wpłaca się do depozytu sądowego i w tym układzie tam można taki dokument uzyskać. Jest to problem. Oczywiście można również założyć, i tak też część ludzi zakłada, że te hipoteki tak naprawdę nie istnieją już, one są wpisane, ale nie istnieją i dochodzą do wniosku, że mogą z takim obciążeniem kupić, bo ono tak naprawdę nic nie znaczy. Jasne, nic nie znaczy w momencie takim, kiedy kupujemy i mamy własne środki. Natomiast już będzie wiele znaczyło, jeżeli będziemy chcieli sprzedać, a kupujący będzie chciał uzyskać kredyt, bo wtedy trzeba będzie to wykreślić, bo bank się żaden na drugim miejscu nie wpisze.